Ekwipunek mi swój dawaj, gościu.
Zaraz. Ale to jest scam totalny.
<laughs> Ja wiem o tym.
Wor, zginiemy. Za trzy, dwa, jeden.
Patrz!
Pokczam.
W dniu dzisiejszym sobie zagramy duo wraz z Jacobem i będziemy się, słuchajcie, zamieniać co fraga ekwipunkiem. Tak, obojętnie kto z nas zabije, znając życie częściej będzie to Jacob, musimy się wymienić wszystkimi itemami, które mamy. A ty musisz koniecznie zasubskrybować ten kanał i sprawdź, czy go w ogóle subskrybujesz właśnie, bo jest to kanał znowu Jawor, a nie kanał Jaworski T V. Zostaw łapkę w górę, dziesięć tysięcy łap w górę i lecimy z kolejnym jakimś ciężkim challenge'em, bo wierzcie mi, że ten challenge do łatwiejszych nie należy. No i oczywiście giveaway na skinka ze sklepu, jak co odcinek dla moich wspierających. Wystarczy właśnie wpisać w sklepie kod Jaworski przez trzy, zasubskrybować kanał i napisać w komentarzu nick, z którym mnie wspieracie, a tu macie wygranego z poprzedniego odcinka i lecimy do Jacoba.
Ale kurde, tryhard challenge mi zapodałeś.
Ta challenge jest taki dość ciężki, <laughs> zobaczymy jak to wyjdzie.
No jest, jest. Coś wydaje mi się, że najcięższe jest to, że musimy faktycznie po każdym, czyli wiesz, to jak ten chłopek sobie jeden zginie, to jeszcze przed drugim trzeba się zamienić.
No. Dobra, musimy być blisko siebie cały czas, chodź te, oj, chodź te pierwsze domki.
Te czwórki, musimy, musimy, no. Ja może te polecimy. Tak, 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 dobra, gitara.
No, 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 no. Także słuchajcie, dzisiejszy challenge, um, no, jest dość ciekawy.
Jest, to prawda. <laughs> Jestem ciekawy, ile zajmie.
O, myślę, że parę godzinek może za... Nie no, mam nadzieję, że z dwie godzinki max, nie?
A... Okej. Go parę godzinek na chillku. Co ty masz w ogóle? Bo ja nie wiem, czy warto zabijać, żeby się zamieniać.
Wiesz co? Ja mam dwie M-ki i pistola na razie aktualnie.
To nie, no tak, tak średnio.
I te takie fajne trampoliny.
O, o trampolin ten chciał. A wyrzucamy wszystko, łącznie z leczeniem, wszystko.
Nie, ustalmy, że bronię tylko, dobra?
Okej, okej, okej.
Myślę, że myślę, że to jest odpowiednie, no nie, wyrzuca, nie wyrzucałem matsów, ammo i tak dalej. Leczenia też nie.
Dobra, dobra. Jest chłop.
Okej. Dobra, lecę do ciebie. Pa, co już za... O, dobra, zabijają go jednak.
Chłop, co mi dał?
Pa, idzie dobić!
Yy, dostał z pięćdziesiąt, tak na oko.
Dobra.
Ale on obstałem, że ma dużo kewa.
Ode mnie dostał jeszcze za trzy dychy, wiesz? Za trzy dychy jeszcze ode mnie dostał.
Dobra, dobra. Jest Jawor.
Dawaj go!
Jawor ratuje, wiadomo.
Na jak? No nie! Dobra, okej. Okay. I co mam teraz zrobić? Jak ja mam się z tą ekwipunkiem teraz zamienić?
Miałem dwie apteczki. No ja nie mam nic w ekwipunku aktualnie, więc wiesz, o co chodzi.
A, okej. Dobra, dobra, <laughs> czyli mam wszystko...
<laughs>
Nie!
Nie.
Nie, i to jeszcze jego ściana jest.
Boję. No to żegnamy Jawora, papa.
Nie! Kurde!
Ja, nie oszukujmy się, ja zepsułem tą gierkę, ale to taka rozgrzewkowa, rozgrzewkowa.
Co? Tak, tak, tak. To taki początek dopiero, spokojnie.
O, ale chłopów mamy.
Właśnie na który lecimy? Na niebieski czy ten mały?
Na ten, na ten, na ten, na ten mały, bo ma trzy skrzynki.
Na ten malutki, malutki.
Jup, jup.
Ja lecę od dołu.
Dobra, super. Możesz od razu piwnicę brać.
Dobra.
Podjeżdżamy domek po lewej?
Wiesz co? Tu na boisku jest jeden.
O, widzę, widzę, widzę. Dostał. On ma mało, bardzo mało.
Dobra, powalony.
Super. Dobijam i robimy...
Yy, ta, dobijamy i robimy swapa szybkiego.
O nie, drugi. Za zamiana.
Tak, szybki swap.
Ja już zrobiłem.
Ja pierdzielę, ja nie potrafię tak szybko wyrzucać.
Wyrzuciłem wszystkie bronie. Dobra, jest M K, jest pompa, jest pistolet. Famasa to ja nie chcę.
<laughs> Ej, w sumie miałeś ten. Ja miałem lepszy ekwipunek niż ty.
Bo miałeś pompę, no, no, no. Ej, chłop dalej, na domku.
Mhm. Dobra, dobra.
Ma, leży.
Okej, leży.
Ale jeszcze nie jest dobity.
Kolejny. Nie jest dobity.
Aha, czyli jak nie dobijamy, to nie ma fraga.
Nie, nie, nie. Dopiero jak frag wleci.
Okej, dobra.
No, można podlecieć.
Te boty do ciebie strzelają, gościu z dołu.
Wiem, widziałem, widziałem, widziałem.
Chyba go podnosi. Tutaj. Tak mi się wydaje, no, no.
Tak, tak, tak. Nie dobijaj, nie dobijaj na początku, nie? Żebyśmy na chillku, wiesz.
No tylko muszę zabić tamtego od razu.
Aha.
Pyk.
Ty, podniósł go! Leżą.
O! Dobra, okej. Leżą, wymiana.
<laughs> Ale śmiesznie. A, wymiana, dokładnie.
Tak. Y ja miałem heavy sniper.
Yy, dobra. Heavy Sniper, P M, M K. To to wiem, że to to.
Tak, u ciebie chyba to było. I ten pistol.
Chyba tak. I mamy gości po prawej, uważaj, żebyś laserku nie dostał.
Okej, dobra, dobra.
Jak chcesz, to tych możemy podjechać.
No właśnie tych na wprost chyba, co? Tam.
Dobra, no to jak chcesz, to go. Koluj.
Okej, go, go, go.
No to Jawor patrz, jak się podjeżdża. Jak nie grałeś parasolką, to tym może też nie.
A, bo ty T T masz.
Mam chłopa pod sobą.
Ja mam chłopa przy sobie, centralnie.
Pomagam ci.
Ajajajajaj.
Leży.
Dobra, okej.
Ty, strzelają do nas.
No, strzelają z każdej strony. Z każ...
Coś mnie zrzuciło.
D. Plecy, plecy.
Aj, dostał dziesięć H P.
Ajajajajaj. Tatuś nas zabił, stary.
Dlaczego to się dzieje? A już było blisko wyjścia z miejscówki, nie? Więc jest progres.
Tak, teraz było lepiej, było lepiej.
A ty skina zmieniasz tę gierkę?
Nie. Co z tego samego mam? Od początku.
No co ty gadasz?
No tak. Tak.
Dobra, ale nie troluję chłop i jeszcze coś gada.
Nie no, nie zmieniłem skina.
No, no, no stary, no biegałeś na pewno czymś innym.
No.
Mam chłopa.
Okej, widzę.
O nie, oni mają w dwójkę, chcą mnie kilofować.
Czemu mnie zabudowałeś? Oni nie mają broni, tak? Chodzą po dachu.
Już mają, już mają.
A, już mają. Dobra, okej. Idę do ciebie.
Leży jeden, w sensie jest powalony, więc jeszcze nie mam zamiany.
Okej, okej.
Teraz to ja bym go dobił, się z tą chciał zamienić, bo ja mam beznadziejne itemy.
A co masz za broń? Drugi powalony. To poczekaj.
Ty.
Trze- trzeci jest. Okej.
Wyrzucaj itemy, wyrzucaj itemy, ja wyrzuciłem.
Ta, wyrzucam. M-kę mam tylko. A ty tylko pistola, super.
Spoko.
Ej, pompa. Dobrze. Dawaj go robisz, Jacob.
Leży.
Dobrze.
Biorę cię na plecy.
Ta teraz... Nie, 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 musisz mi podnieść i ekwipunek mi swój dawaj, gościu.
Zaraz.
Gościu, dawaj ekwipunek.
Ja nic nie mam w ekwipunku. <laughs> Dobra, zaraz ci daję. Dobra, ale to jest scam totalny.
<laughs>
Uff, nie mam do niczego ammo, kompletnie. Oj, biegną, są na dachu.
Ja też nie. Okej.
Jest przy mnie.
Ja widzę go, no. Widzę go centralnie.
Na trzy cztery go ładujemy.
Tak. Ale grzem go załadował.
To jest na trzy cztery.
Drugi jest.
Czekaj, ja tu zamulam.
Okej. Ja idę na dach.
Aha, to ja wrócę tak o.
Jeden od zewnątrz, jeden od zewnątrz. Patrz, idzie tu.
Ło, dał mi, dał mi bombę, no.
Dostał, dostał, ma białe.
Leży.
Dobrze, ładnie.
Drugi, drugi na ciebie wbiega.
Kolejny jest na daleko. Ała. No ile tu... O.
Leży.
A dobra, ekwipu... A. Do...
Ekwipunek.
Tak, tylko ja leżę ogółem.
Chyba mamy ten sam?
Tak, mamy identyczny ekwipunek, by the way.
Jawor, zginiemy. Za trzy, dwa, jeden.
Ja wiem o tym. Patrz! Czekaj, już ci wyrzucam. Masz, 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 masz.
Uciekaj na dół, uciekaj na dół. Dzięki, dzięki. Uciekaj na dół.
Dobra, super, nie, nie wziąłem itemów, biorę pistola stąd.
Leży.
Dobra.
Mam pięć H P.
No to gościu, dobijamy go.
Dobijaj go. Zamiana. O nie! Nie możemy się zamienić.
Nie, masz pistola, pistola tu masz. Pistol.
Buduj, buduj, buduj.
Nie, zgubiłem go, masz.
Łap, pompa. Łap. Byku! Masz tą pompę.
<laughs> Ta pompa ma zero ammo.
O nie, to źle. E, podmieniać siebie.
Czekaj, mam M-kę.
On ma dużo H P, ja go nawet nie trafiłem.
Dobra, okej.
Ja uciekłem. Tu masz drewno.
Dobra, dobra, dobra. Ja też uciekłem, stary. Poczekaj.
On biegnie, jest tu.
Jawor!
Jest zabity!
Jest! Ale poggers, dobra, nice.
Tak jest! Easy kierowanko tutaj. Kto podnosi kogo? No proszę was, to wcale nie tak, że Jacob mnie przed chwilą dwa razy podniósł.
Dobra, to ja jednak nie muszę niczego dodawać, dzięki, dzięki. Zamiana ekwipunków.
Masz, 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 masz. Cyk, cyk, cyk. Proszę bardzo, ja z chęcią sobie zbiorę to, co tutaj leży.
Ja nie miałem nic. Chłopy.
E, nie mamy totalnie ammo, wiesz?
Nie ma to jak mieć osiem fragów po farmie razem.
Ej, bez kitu, ty masz sześć fragów?
Jup, jup. Zostawiam luncha, nie? No co będziemy?
No chyba ta.
Pusy grali? Yo.
Let's go, po fragi. O, Helka.
Chłopy, góra!
W ogóle teraz w Helkę możesz podwójnie damage zadać, nie?
Leży! O nie! Zamiana.
Lea, dawaj skara! Proszę bardzo.
Dawaj. Okej, okej.
Bierz sobie tutaj itemki.
No zobaczymy, jak ci wolną pompą pójdzie, byczku.
No właśnie, ja wolę taktyka, wiesz?
<laughs> I to bez P M A. Na nas? Na nas.
Tak, chłopco, powaliłem!
Super, ale nie, nie, nie.
Nie, powalony był.
Dobiję sobie, bo chcę skara w sumie z powrotem.
Wiesz co, ja nie mam ammo w skarze w ogóle. Dobra, dobiłeś, to ja już ci daję skarka.
Dobra. Dziękuję.
Ty, a ja teraz jak wyciągam tą taką rakietnicę do bandaży, to widzę twoje H P. I...
Rakietnica do bandaży. Nie, no nie. Psycha siada.
I plusika takiego na tobie widzę.
Tak nie było zawsze?
Nie, nie było tak, chyba nie było tak zawsze. Ej, było tak zawsze? Dajcie znać w komentarzu, bo ja serio nie wiem.
Mam nieodparte wrażenie, że od dawna to jest. Może nie zawsze, <laughs> ale...
Okej, ja to pierwszy raz widzę. Nie wiesz co, bo ja nigdy kumpli nie leczę, bo ja nie, nie, ten, no.
Spoko. Mm, mm, no.
Przynajmniej chwilę się twoim skarem pobawiłem, dostałeś?
Ale fajna zabawa. Z dachu.
Ej, czekaj, czekaj. Ja kumpel leczący.
O, masz plusa, pamiętaj, masz plusa.
Tak, tak, tak.
Super. No ja nie wiem, co my z nimi robimy. No nie wyglądają zbyt przyjacielsko.
Ja tam podjeżdżam. Ja chcę skara twojego. A to spocona piłkara jest chyba, wiesz?
A nie Dynamo? Nie wiem, no co zabić spoceni goście.
Czekaj, no jeszcze mu strzelę bandażem. Może się chłop ten zaprzyjaźni z nami.
Proszę. Te sobie będę podbiegał tak o.
I idę za tobą, tak o. Ale... Jak tak o, dostałem ze snajpy! Będą dojeżdżać, dojeżdża, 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 Jacob. Idź, idź się bij.
Ja idę do sianka, wiesz?
Wierzę w ciebie. A, idziesz? Okej, super.
Ja się dostosowuję do duo partnerów.
Tak, no, fajnego mam. <laughs> Dostosowuję do duo partnerów. No nie, no jeszcze R P G mnie odsłonił.
No i leży! Fajne, ci nie muszę wymieniać z ekwipunkiem, bo ty...
Ekwipunek, halo!
Co? Ty nie żyjesz, Jawor.
Nie no, jak ja leżę, to, to tak średnio, żeby się ekwipunkiem wymieniać.
Gościu, co ty robisz?
No ja się wysypałem, ale to jest bus gdzieś po...
Leżą wszyscy. Dobra, idę cię podnieść.
No i łatwiutko, dobra. Weź, zbierz same złote ity i przyjdź do mnie z ekwipunkiem swoim.
Super. Yy, tak, to ja zostawię to wszystko dobre tutaj, a to złe podniosę i ci wymienię potem.
Tak. Aha.
Dobra, super.
Super.
Po co mi się cię podnosić, lol?
Ej. Halo!
<laughs> Dobrze, w takim razie jako że frag, to oddaję tutaj połowę wszystkiego.
Ej, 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 co? Jak porobił?
Takie itemki miałem w ekwipunku w tym momencie. Ja nie wiem, tak, tak wyszło, tak wyszło.
Ty do kogoś strzelałeś, czy tak strzeliłeś?
Mamy... Tak, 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 nie, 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 no, no.
No nie wiem, no mi się zdarzy tak ostrzelić.
Do kogoś.
Ej, tu ktoś jest!
O! Chłop leci na ciebie.
Graplerek, jest tu!
Leży.
Dobrze! No to co?
Łap potki, łap potki, Jawor. Ale nie no.
Ekwipuneczek poproszę.
Już wyrzucam ci w boksie, bo tu już jest niebezpiecznie. Nie no, ja miałem bardzo dobry ekwipunek. Tam jest inny team.
A, ja widzę.
O, do ciebie strzelają.
Kurde.
Heavy snajperki w nas.
Ja jestem na hita z heavy, nie? By the way.
Jup, ja też. Jak tam spocony Jawor?
Dobrze, bardzo dobrze. Świetnie się bawię. Kurde.
Dostałem R P G-iem.
Okej. Ała. Mam małą potkę jedną, chodź.
Ja mam, ja mam, chodź, stawiam launchpada, stawiam launchpada.
A, dobra, masz. Okej, uważaj, kolejny R P G. Zabudowałem.
Dobra, stawiam, postawiony.
Okej. Lecę.
Legenda głosi, że przeżyjemy, ale obstałem, że zostanę laser i umrę w powietrzu.
Dobra.
Tu jest chłop.
Mhm, wiem, wiem, wiem.
Cześć kolego.
Wjeżdżamy na niego? Dojazd robimy, okej.
Tak obok, no. Musimy pokazać, że się ziomkujemy.
Dobra.
On chyba się nie chce z nami bić, wiesz? A ja mam mało H P.
Tak, też mi się tak wydaje. Chłop, co z tym łukiem lata.
Leży, leży, leży! Tamten dobi.
Dobrze. Czekaj, czekaj.
Czekaj, ja go nie widzę.
Ja też go nie widzę.
Dobity, dobra.
Dobra, y, ekwipunek.
Wyrzucam itemy, tutaj masz. No bo jak chłop nas teraz podjedzie, to co my zrobimy?
Lecę do ciebie. Dobra, chodź tu, chodź tu, masz. Masz?
Okej. O, dobra pompa, wróciła.
Git.
Git.
<laughs> Ej, a ten tutaj pod nami cały czas jest, nie?
Nie mamy nic do H P. Jest, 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 uważaj na niego, no.
Okej, dobra, dobra.
Tam ta dwójka jest w tej cegle dalej, czy gdzie oni są?
Tak, w cegle wyszedł właśnie. Nie, to ten z łukiem.
No właśnie.
Tu się dojeżdżają, dojeżdżają łuka.
Leży jeszcze jeden!
Dobrze.
No ja u ciebie snajperki robię.
dwadzieścia cztery dostał. Łuk dojeżdża. Dostał za dwa...
Widzę, widzę, dobrze, dobrze, niech tam łuk dojedzie ich.
Dostał za siedem pięć łuk.
Jeszcze nie mam fraga jakby coś. O nie, tamten ziomek go zabił.
Okej.
Łuk zginął, łuk zginął, wiesz? Oni się teraz podnoszą tam.
Dobra. Podnoszą się. Ej, dojazd, ja mam luncha. Go.
Ale strefa ich powinna zabić, jak będziemy laserować.
Aha.
Nie podniosą się, leżą.
Dobra. Leżą obydwoje? To ej, czekaj, ekwipunki.
Wszyscy leżą, ekwipunek.
Ej, dobra, to ten pod nami tylko został.
Co ty mi w locie wyrzucasz?
Czekaj, nie, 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 już idę.
Ta, tam są itemy. Dobra.
O kurde, lecą na dół. Dobra, git.
Dobra, mam, mam. Super.
O, pompka wróciła.
<laughs> No właśnie, musisz z niej użytek zrobić.
Dobrze. A bo jeden nam został i to ten pod nami jest chłop.
Jup. Jup, jup. Wszystko się zgadza.
Stary, nie ma go. Jest tu. Nie. Tak jest. Dostał no scope'a, dostał za sto sześćdziesiąt.
Nasza, nasza, nasz sufit, nasz sufit, nasz sufit, podmieniam.
Okej, dobra, dobra.
Wrzucam się do niego. Uciekł, uciekł, uciekł. Dostał no scope'a za sto sześćdziesiąt?
Tak, dostał no scope'a za sto sześćdziesiąt.
Leży!
Dobrze, ładnie, easy.
Jawor, zrobiliśmy to.
Piękna giereczka.
PogChamp.
osiemnaście fragów. Dobra, słuchajcie, także to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Subskrybujcie koniecznie kanał, wpadajcie do Jacoba, sklep jaworwear kropka p l. My widzimy się w kolejnym odcinku już niebawem. Trzymajcie się, pa pa, cześć!
Siema.